Na kanale Damiana bardzo mało brakuje subów do 700 tysięcy, więc Mario prosi, żeby ktoś zostawił suba, bo jest o tu.
Napisz w komentarzu, ile ty wydałeś gemów na skiny w BRAWL STARS.
Pamiętam, jak mama mi zrobiła zbroję z foliówki, żebyście we mnie nie psikali wodą. <laughs> Z Ikei!
Co? A, na śmigus dyngus, tak?
No tak.
Hej, cześć, witajcie, jestem Damian i witam was w nowym odcinku na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną mój brachol Mario.
Nie, Mario.
Dobra, dzisiaj jest Mario, nie ma mojego brata, jest Mario. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj nagrywamy odcinek, w którym sprawdzimy, ile wydałem na skiny w BRAWL STARS. I sprawdzimy, ile wydałem na moim koncie i sprawdzimy też wszystkie skiny, które kupiłem Mario.
Muła!
To dlatego się dzisiaj pod Mario podszywasz, żeby to nie było, że tobie tyle rzeczy nakupowałem, tak?
Myło?
Zobacz to, patrz. Koniec sezonu już jest mocy i dostałem, patrz, 200 gwiezdnych punktów za...
A ja miałam więcej, miałam 250.
Ty już odebrałeś?
Tak, miałam 250.
No dobra, bo ja mało tego grałem, ja strasznie to pomijałem. Dobra, na szybkości tutaj, no nawet na Emz mi nie starczy, najgorzej. Dobra, słuchajcie, lecimy sprawdzać skiny, ale zanim to chciałbym wam powiedzieć, że jeżeli pod tym filmem wbijecie 10 000 łapek, to zrobię film, w którym sprawdzę, ile wydałem na wszystkie, wszystkie megaboxy, które otworzyłem w grze. Czyli będę liczył wszystkie megaboxy, które otwierałem dla widzów, wszystkie megaboxy, które otwierałem na koncie Mario i wszystkie megaboxy, które otworzyłem na moim koncie. Słuchajcie, są też filmy, których nie wrzuciłem, bo tam otwierałem też megaboxy, ale po prostu była tragedia i tego nie wrzuciłem, więc to też wszystko policzę. Więc no, 10 tysięcy łapek i sprawdzamy to z Gracjanem w kolejnym odcinku. Dobra, na początku mamy 8-bita i słuchaj, do 8-bita no nie mam żadnego skina, więc to jest 0.
Nie masz.
Dobra, o, Szelki. Szelka tutaj już wjeżdża i do Shelly mam tylko jednego szkina.
Masz jednego.
Jednego szkina! Jeden szkin do Szelki.
O, Damian.
Właśnie Wiedźma Shelly, którego mam, kosztuje 150 gemów, więc zapisuję 150 gemów na swoje konto. Że tyle już mam wydane. Dobra, lecimy dalej. Kolejny skin to jest El Primo. Oj, tutaj jest El Rudo Primo, ale wiecie co?
Masz. Ale on jest on kosztował 30.
On podrożał. No właśnie, ja go kupiłem za 30, tutaj było 300 IQ Place. Ja go kupiłem dzień przed tym, jak była aktualizacja, bo potem podrożał, z tego co pamiętam. Czekaj, aż sobie sprawdzę. El Primo, szybciutko sprawdzamy cenę El Primo. No teraz kosztuje 80 gemów, ale serio ja go kupiłem za 30, więc piszę tutaj 30, no bo to pamiętam.
Na kanale Damiana bardzo mało brakuje subów do 700 tysięcy, więc Mario prosi, żeby ktoś zostawił suba, bo jest o tu. Co nie, Damian? Czekaj, tu jest?
No, tu możecie zostawić suba, o, tu możecie zostawić suba, no faktycznie Mario ma rację, już mało brakuje do 700 tysięcy, więc jak ktoś jeszcze nie subskrybuje, to koniecznie wciskajcie ten czerwony guziczek. Dobra, ja już nie przypominam o tym. El Primo już sprawdziliśmy. Mamy Bulla. O nie, pomocnik Bull, to jest w ogóle, to są Star Pointsy, więc to nie, to już Farella wina, że mam go akurat. Dobra, teraz jest Brock. No i słuchajcie, do Brocka mamy Plażowicz Brock, ojej, Brock. Ile on kosztuje? Beach Brock, 80 gemów, dobra. 80, co mam jeszcze do Brocka? Do Brocka mam jeszcze wyścigowiec Brock.
Wyścigowiec.
To jest 150 gemów, w ogóle on jest super skinem i w ostatnim odcinku właśnie z Farellem chyba zagrałem nim zamiast tym skinem, bo mi się pomyliło. I co? I skiny do Brocka to by było na tyle. Ej, to już jest...
A ja bym...
Ile to już jest gemów w sumie? Możesz policzyć? A, masz zadanie z matematyki. <laughs>
300...
400.
410?
Dobrze, dobrze, ale tutaj już jest Robot Mike. No i możesz, chyba wiesz, Robot Mike kosztuje 300 gemów, no.
300 gemów.
Ten jest mega drogi. Czy mam kogoś jeszcze jakiegoś skina do Mike'a? Nie, nie mam już do Mike'a. Dobra, dalej, co mamy tutaj?
Frank, masz do niego.
Frank. O, do Franka mam jaskiniowiec Frank.
Jednego skina.
No, skiny do Franka ogólnie 80 gemów kosztują.
A ja wiem, skąd się wziął DJ Frank. Na jednej mapie z gemami jest właśnie taki DJ Frank, który gra tam.
O. No tak, bo to była zapowiedź w ogóle z tym DJ-em Frankiem.
Widziałem.
Ale dobra, do Daryla nie mam nikogo, słuchajcie, do Bo też nie mam nikogo. Jeszcze, mam nadzieję, że jeszcze. Do Rozy to w ogóle nie ma skinów.
No.
<laughs> Dobra, dalej jest Poco. Poco, spoko, też nie mam nikogo, ale do Poco bym w sumie chciał mieć.
Też nie masz.
Szkoda, że nie mam do Poco.
No, też bym chciał mieć.
Ja go lubię, mega. Dobra, dalej mamy Tarę, no i tu mam Tara uliczny, ile ona kosztowała?
Tara? Masz.
80 chyba też.
No. Tu, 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 tu.
No, 80, miałem rację. Dobra, czy kolejne 80 gemsów?
80.
Czy jest, jeszcze mam kogoś do Tary? Mam, ale za Star Pointsy, błękitna Tara, okej.
No. A ja nie mam nikogo.
Dobra, Rico, o, jest popcornowy Rico.
O, chociaż on kosztuje 150 chyba.
Ale w ogóle ja zastanawiam się, skąd mam tego popcornowego Rico? To chyba przez Kremola mam tego popcornowego Rico, muszę się zastanowić, ale coś chyba takiego. To chyba wina Kremola było. Dobra, popcornowy Rico ile?
150.
150 gemików, dobra, zapisane. Dobra, jest jeszcze Ricochet, nie? Fajny skin od Supercella, który był za free. Pam, no Pam też nie ma skinów, to nie ma co się nawet zastanawiać. O, jest Karlik.
No. Jednego skina masz.
Ten kosztuje ile? Ten?
80.
80 też. Ej, dużo wydałem na te skiny już, co jest?
<laughs> Więcej chyba niż ja.
Dobra, Nita Koala. Nita Koala była też chyba z 80.
No to każdy miał 80.
No dobra, to pamiętasz.
Ja też miałem.
Dobra, to ci ufam, 80.
Też miałem.
Dobra, Jessie. Do Jessie nie mam nikogo.
Ale trzeba będzie zerknąć jeszcze na wszelki wypadek, bo
Tick. Też nie mam nikogo do Ticka.
nie ma. Nie ma w ogóle skinów.
Colt. Colt jest tylko za Star Points, no.
Ze Star Pointsy i masz tylko tego.
Ja to w ogóle Janusz byłem od początku, ja chciałem tylko najtańsze skiny kupować, które mi się podobały.
Ze Star Points.
Ems też nie mam nikogo. I do Piperki mam tutaj skina, <laughs> tylko nie powiedziałem o tym, ale no jest za Star Points, nie?
No tak, ale Star Pointsy.
Dobra, Penny też nie mam nikogo.
Nie masz?
Ja w ogóle mam mało skinów mam.
Ja mam pewnie króliczka.
O, ale tu mam kozaka. Tu mam kozaka.
150 pamiętam.
No Bibik tak, też pamiętam, że 150 gemów, w sumie nie trzeba sprawdzać. W ogóle słuchajcie, kto pamięta, w jakim odcinku razem <laughs> kupiliśmy koalę Nitę, to możecie napisać. To nie jest takie oczywiste wcale.
Ale patrz, ale ten jest fajny, ten.
Dobra, byczku, bo to się zaczyna się teraz grubo, patrz to.
On ma wszystkie skiny za 150 gemów.
Pierwsze dwa skiny są za free i ten jest za 150, rock'n'rollowy Mortis. No dobra. Kolejny skin. Tutaj to jest oczywiście Nocny Czarownik Mortis. I on też kosztuje 150?
Tak.
O panie, co ja nakupowałem do tego Mortisa? Najgorzej. Dobra, dalej mam... O, Jin.
O.
W ogóle Jin to jest taki skin, którego chciałem dograć do odcinka, że kupuję Jina, <laughs> ale zapomniałem tego nagrać i wam nie pokazałem chyba nigdy.
Piracki. Patrz, ale to jest, on nie nazywa się Jean, tylko Jean Pirat, tylko Jean Piracki.
Dobrze, dobrze. Jin Piracki, 80 kolejnych gemów.
Ojej, dobra, to sobie to podlicz.
Dobra, zaraz będziemy na twoim koncie, to zobaczysz, co się będzie działo. Dobra, do Barleya.
Że nie?
Do Barleya jest czarodziej Barley, złoty Barley i... No złoty Barley, nie?
No złoty Barley jest za pieniądze.
Złoty Barley trzeba sprawdzić.
Złoty Barley.
O, tu.
Ale on ma dużo skinów.
No, Barley ma dużo.
No, dodali 3 skiny.
30 gemów, to jest jedyny skin za 30 gemów, którego mam. Dobra, B, też już nic nie mam, no i Jackie. Jackie specjalnie aktualnie nie gram, bo chciałem zrobić streama. Gram Jackie właśnie od 0 do 500 pucharków, dlatego nią nie gram, no i też nie mam żadnego skilla. Okej. Słuchajcie, na skiny wydałem prawie 2000 gemów. 1740 gemów na moim koncie. A teraz idziemy jeszcze na konto Mario. Mariusz, Mariusz. Ja już się boję, co tam będzie na tym twoim koncie. Okej, no to lecisz ze twoim kontem. Dawaj, ja już tutaj mam długopisik.
Leona nie ma, nic.
Nie masz do Leona, do Nity.
Nita Koala.
Tylko Nita Koala. Ona była za 80, dobra, sprawdzaliśmy ją. El Rudo Primo, ale kiedy go kupiłeś?
Ale też wcześniej też, dużo wcześniej niż ty.
A tak, bo ja byłem na ciebie. Czemu kupiłeś tego skina, jak jest taki brzydki?
Trochę słaby.
Pamiętam, pamiętam.
Penny zajączek.
Penny Króliczek, ale kiedy ją kupiłeś? <laughs> Penny Zajączek.
To już było bardzo dawno temu.
Ale to ja pamiętam, co mi odwaliłeś.
To już było bardzo dawno temu.
Ale pamiętam, pamiętam, jak to się odbyło. Ja ci doładowałem gemy wieczorkiem, żeby rano nagle się opening. A Gacuś w międzyczasie...
To jest...
No.
No nie chowa się... Nie chowa się dziecku tableta.
<laughs> Dobra, 80 gemów Penny Króliczek.
Frank nic.
Do Franka nic nie masz.
Shelly.
Shelly to jest... A ta rozbójniczka tak, za 30 gemów, nie?
Rozbójniczka 3. Tak, ale kupiłem ją jeszcze dawniej. Jeszcze wcześniej.
No, to byłeś po prostu napalony na swojego pierwszego skina. Pamiętam, jak to się odbywało.
No.
Czekaj, Shelly, upewnię się, że 30 gemów, bo no tego skina też chyba dawno nie widziałem w ogóle w sklepie.
No bo...
Bandit, no 30, dobra.
30.
Dawaj następny.
Ale szkoda, że już nie ma tego... O, Mecha Kruk.
O, Mecha Kruk. To on jest, ile on jest warty?
No to to by
On jest warty 150?
Chyba tak. Albo drożej, nie wiem.
Mecha Kruk, Mecha Kruk, Mecha Kruk, może 300 nawet.
No.
Nie, Phoenix Kruk 300.
No.
300 gemów za Mecha Kruka. No nieźle. Dobra, no. No fajny prezencik dostałeś. Do Rozy nie masz nikogo, to nawet nie masz co klikać.
Nie ma. Bibi, nic.
Bibi też nie masz.
Nie ma.
Spikeson. Spikeson masz, czy nie masz?
Nie mam.
Nie masz?
Przecież niedawno
A, dobra, nie, bo mi się pomyliło z bucikami Sandy. 8-bita też nic nie masz, tak?
Bibi, nie. Rico, no to tylko ten.
A nie masz nic innego?
Nie mam więcej.
Lol, co jest? Ty masz tak mało skinów? Coś mi się nie zgadza.
No. Sandy, to jest tylko ten.
Ten z butami?
Tak, ten z takimi śmiesznymi budkami niebieskimi.
Czekaj. On był za 30, nie?
Chyba tak.
Tak, bo on był mega tani i ładny. Dobra.
Bull, nic.
Ems też nic.
Nic.
Jessie też nic.
Nic.
Nic. Co jest?
Nic.
Ej, to ja mam tyle skinów, a ty nie masz nic?
Bull, nic.
Ja wiem, bo to przez youtuberów, bo nagrywam z youtuberami te odcinki, oni mi cały czas każą kupić jakieś skiny.
Piper. I tu jest tylko ten za Star Pointsy. Nie wiem w ogóle skąd się wziął Jackie.
No dobra. Jackie też nic.
Nic.
Pan P coś masz? Masz walizę?
No to
Masz walizę. Masz walizę, no to sprawdzamy od razu pana P.
30.
30 gemów za pana P? Co jest? No dobra.
Daryl, no to mam dwa.
O, masz. O, dwa masz?
Tu ten.
Aha, ojej, dobra, to musimy sprawdzić. Pamiętam, że ta maskotka jest za 80, ale ten drugi za ile, za ile, za ile?
Daryl. Tak.
80 i 80.
Dobra, czyli 2 razy 80. Maskotka i pierożkowy.
Pam nic, Max nic.
Max, masz, nie masz nic. Karl, też nie masz nic do Karla? O tu.
Tutaj, tu jest zapańcy.
Za Star Pointsy, dobra. Brock, nic.
Nic.
Poco, nic.
Nic.
Dynamike, nic.
Nic. Tara.
Tara, o. Zen za Star Pointsy też, dobra.
To jest ten. Mortis.
Nic, tylko nie masz czapki. <laughs>
Tick nic.
No.
I oczywiście Barley to jest ten tylko.
Ten. Ej, słuchajcie, to chyba mega zaskoczenie, bo ja się spodziewałem, że on ma więcej drogich skinów. I chyba wychodzi...
Zawsze wiedziałem, że ma mniej. Zawsze dlatego chciałem, żebyś mi kupował skiny. Zawsze dlatego tylko. 740. Równo 1000.
Ty masz równo 1000 mniej gemów wydanych na swoim koncie na skiny niż ja. A w sumie mamy, słuchaj,
Powyżej 2000.
2000, prawie 2500 gemów wydałem na skiny na twoim i na moim koncie. Czyli to jest, wejdź w sklep, słuchaj, wejdź w sklep. Dawaj, wejdź sobie w sklep. Powiedz mi, ile to kosztuje w tym momencie? 2000 gemów to jest 500 zł. I do tego jeszcze potrzebne nam jest 500 gemów.
400.
Czyli tak najtaniej to by było kupić, no jeszcze, czyli to będzie tak, 600 zł, no gdzieś 650 zł gdzieś, słuchaj.
To? To, to i to.
Moim zdaniem 650 zł gdzieś wydałem na skiny. Ej, to nie ma aż takiej tragedii w sumie. Naprawdę, myślałem, że jest dużo gorzej, ale tu i tak jest sporo kasy, głównie przez youtuberów. Głównie przez youtuberów tracę skiny, ale fajnie, bo mi się seria podoba, dlatego ją nagrywamy.
Ja chcę i Sakurę Spike. Dodasz 59, będziesz miał z głowy. No to kto więcej wydaje? <laughs> Znaczy no tak dokładnie to ty wydajesz, ale...
No ja wydaję, bo ja za wszystko płacę, tak? Ale nie no, spoko, ja jestem... Nie, fajnie wiedzieć w ogóle ile tutaj wydałem tego wszystkiego. Myślałem, że to trochę inaczej wygląda, więc fajnie, bo na pewno was ten odcinek też trochę zaskoczył. No i co, i to by było od nas na tyle. Pamiętajcie, że 10 000 łapek to liczymy wszystkie megaboxy, które wydałem. I na twoim koncie, i na moim, i na kontach widzów.
Tylko że to będzie ciężej. To będzie ciężej.
No to będzie ciężej, dlatego aż 10 000 łapek.
No pamiętasz... Ale pamiętasz te takie na live'ie?
No tak, to też będę liczył. Dlatego słuchajcie, jeżeli dotarłeś do tego momentu filmu, napisz w komentarzu Mariusz. <laughs> Tak, Mariusz po prostu.
Mariusz po francusku.
Mariusz po prostu napisz. No i co, to by było na tyle. Przypominam też, żebyście subskrybowali kanał. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!
Pa.
Eluwina, tak każda gra się tu zaczyna. Eluwina, dla Tary, Kruka, Spajka, Gina. Eluwina, aha, Eluwina, aha.